Szanowni Państwo, witam serdecznie na pokazie nabytków. A wśród 260 zabytków archeologicznych odkrytych w zeszłym roku, które trafiły do zbiorów Muzeum Warmii i Mazur w Olsztynie, najciekawszym jest z pewnością naszyjnik pruski typu totenkrone. Został on odkryty kilka lat temu w trakcie prac budowlanych w okolicach Lidzbarka Warmińskiego i przeleżał u nieświadomego znalazcy, gdzie natrafili na niego członkowie Warmińsko-Mazurskiego Stowarzyszenia Historyczno-Kolekcjonerskiego z Lidzbarka Warmińskiego. Zabytek niezwykły, gdyż ślady na jego powierzchni świadczą jednoznacznie, że pochodził on z cmentarzyska pruskiego, które należałoby, jak i sam zabytek, datować na koniec XIV, początek XV wieku. Wśród 80 zakonserwowanych i opracowanych zabytków w zeszłym roku w naszym dziale za najciekawsze uznać należy naczynie drewniane z Kornieten na Półwyspie Sambijskim. Zostało ono odkryte przypadkiem w 1939 roku w trakcie budowania, kopania rowu melioracyjnego. Już wówczas poddawano wątpliwość jego chronologię. Według niektórych naukowców, ze względu na znaczną głębokość, na której zostało odkryte, miało ono pochodzić z epoki brązu bądź epoki kamienia. Inni zaś, ze względu na to, jak doskonale było zachowane, wskazywali najprawdopodobniej na jego późnośredniowieczne bądź wczesnonowożytne pochodzenie. A nam dzięki badaniom radiowęglowym udało się jednoznacznie ustalić, iż naczynie pochodzi z drugiej połowy XIII wieku. Naczynie wykonano z obrzęku dębu. To jest rodzaj narośli, rodzaj skrzywienia samego drewna. Tym samym naczynie, mimo iż jest opracowane dość topornie, ma bardzo specyficzny kształt, specyficzny rysunek. Naczynie, które samo w sobie wskazuje przez ten kształt, przez ten malunek, wskazuje na jego niezwykłą, nie tylko utylitarną funkcję. Biorąc pod uwagę, iż w języku litewskim obrzęk jest tożsamy z macicą, macicą rozumianą jako stworzenie, które żyje wewnątrz brzucha, macicą, którą ma zarówno mężczyzna, jak i kobieta, a samo naczynie również z taką macicą można utożsamiać. Przez to wydaje się, że ono ma charakter jak najbardziej kultowy.